Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszny deser pod wdzięczną nazwą budyniowce. Są to chrupiące poduszeczki z ciasta francuskiego wypełnione budyniem z bitą śmietaną. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania budyniowców potrzebujemy jedno opakowanie ciasta francuskiego pokrojonego na prostokąty o wymiarach mniej więcej 12 na 6 cm, 600 ml mleka, 2 budynie waniliowe bez cukru, waga jednego budyniu to 40 gramów, 300 ml bitej śmietany 30 lub 36%, pół szklanki cukru oraz 2 łyżki cukru pudru. Przygotowujemy sobie blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia i układamy na niej prostokąty z ciasta francuskiego. Blaszkę z ciastem wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na środkową półkę na około 15 minut. Poduszeczki upieczone, teraz pieczemy drugą porcję i pozostawiamy do wystudzenia. Kiedy ciasto się studzi, bierzemy garnek, wlewamy mleko, wsypujemy cukier, wsypujemy oba budynie, mieszamy. Stawiamy na małym ogniu i mieszamy aż do momentu zgęstnienia budyniu. Gotowy budyń ściągamy z ognia i pozostawiamy do stygnięcia. Podczas stygnięcia budyniu warto go kilka razy pomieszać, żeby na górze nie wytworzył się kożuch. Kiedy ciasto przestygło, przecinamy go wzdłuż na pół i przygotowujemy sobie krem. Przygotowujemy wystudzony budyń, bierzemy średniej wielkości naczynie, wlewamy do niego śmietankę, wsypujemy cukier puder i miksujemy. Gotowe. Bitą śmietanę przekładamy do budyniu i mieszamy. Przygotowujemy sobie woreczek strunowy i przekładamy do niego krem.
I nakrywamy. I tak przygotowane budyniowce możecie opruszyć cukrem pudrem. Przepyszny deserek gotowy. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.